Wysławiam Twoje imię, o mój Boże, i Tobie składam dziękczynienie, o moje pragnienie, za to, żeś umożliwił mi jasno dostrzec swoją prostą drogę, żeś oczom moim ujawnił swoje wielkie oznajmienie i pomógł mi zwrócić twarz moją w stronę brzasku Twego objawienia i ku krynicy Twojej sprawy, w czasie, gdy słudzy Twoi i lud Twój odwrócili się od Ciebie. Błagam Cię, o Panie Królestwa Wieczności, na przenikliwy głos pióra chwały, na płonący ogień, który głośno nawołuje z bujnego od zieleni drzewa, oraz na arkę, którą Tyś szczególnie wybrał dla ludzi Bahá, abyś zezwolił mi pozostać wytrwałym w mej miłości do Ciebie, abym był zadowolony z wszystkiego, coś zapisał dla mnie w swojej księdze i abym mógł stać niezłomny w służbie Tobie oraz w służbie Twoim umiłowanym. Łaskawie pomóż zatem swoim sługom, o mój Boże, czynić to, co służyć będzie wywyższeniu Twojej sprawy i pozwoli im przestrzegać wszystkiego, coś objawił w swojej księdze. Zaprawdę, Tyś jest Panem siły. Mocen jesteś ustanowić to, czego tylko zapragniesz, i w swoim uścisku trzymasz wodze wszystkich stworzonych rzeczy. Nie ma Boga poza Tobą, wszechpotężnym, wszechwiedzącym, wszechmądrym. Bahá'u'lláh.